ósmego maja dwa tysiące drugiego roku z boiska Gdańskiego Ośrodka Sportu w Gdańsku przy ulicy Grunwaldzkiej dwieście czterdzieści cztery przed meczem dziewiętnastej kolejki Ekstraligi Kobiet witają Państwa
Weronika Możejko.
i Dawid Głodek.
E, liczymy, że jeszcze w tym sezonie ją zobaczymy i pomoże drużynie w osiągnięciu założonego celu, jakim jest piąte miejsce w tabeli. Zimecka do Angeliki Kołodziejek, która zagrała piłkę do środka pola i mamy Klaudię Słowińską.
Klaudia Słowińska. Czy skończy to strzałem? Chyba niepotrzebnie, bo boiska e, i ponownie Gabriela Krawczyk. Kinga Burzan.
I szuka tej Katarzyny Białoszewskiej. No i Tarnowianki ze strzałem, co prawda. Raz. No niestety e, nikogo nie mamy tutaj, chociaż...
Brakuje takiej kropki na D, bo to Tarnowianki już kilkukrotnie uderzały na, na bramkę Jessiki Ludwiczak.
Ale dobrze, Julia Włodarczyk. E, żadna z drużyn jeszcze nie zagroziła bramce drużyny przeciwnej.
O ile, o ile Tarnowianki mogą tłumaczyć się tym, że walczą o życie, to gdańszczanki, zobaczmy.
Angelika Kołodziejek. I piłka pewnie w rękach.
A chyba, chyba mogła jeszcze próbować dogrywać, bo Jagoda Szewczuk z Klaudią Słowińską. Świetne zgranie do Julii Włodarczyk.
Świetne podanie do Julii Włodarczyk.
Zuza Grzywińska. I mamy bramkę!
Jest! Brawo! Zuzia Grzywińska, e, nieraz wspominana przez nas e, w ciągu połowy.
Świetna akcja, świetna akcja gdańszczanek.
Wpisuje się po raz drugi na listę strzelczyń w Ekstralidze.
Klaudia Słowińska zgrała tą piłkę do Julii Włodarczyk, która wyłożyła ją Zuzie Grzywińskiej i ta nie uderzyła z pierwszej piłki, tylko jeszcze spokojnie minęła bramkarkę, jak na szesnastolatkę, no to piłki nożnej, ale także zawodniczka A P LOTOS Gdańsk wracająca powoli po kontuzji Patrycja Salwa. I rozpoczęliśmy drugą połowę Tarnowianki.
Strzeżoną przez Annę Bałuszyńską. Szczęśliwie dla gdańskiego zespołu był to strzał zakończony golem i, i to podopieczne trenera Borkowskiego do przerwy schodziły z prowadzeniem. I mamy groźny
Zobaczmy świetne uderzenie Kornelii Okoniewskiej po podaniu Zuzanny. A wykonawczyni tych rzutów wolnych Gabriela Krawczyk i bardzo niecelnie
Lotosu z najmłodszych zespołów. Przy okazji też warto wspomnieć, że cały czas prowadzimy nabór dla piłkarek od piątego roku życia, ale to świetne uderzenie Zuzanny Grzywińskiej. Piłka zatrzymała się na poprzeczce. Zaraz zobaczymy powtórkę.
w spotkaniu na pokonanie po raz drugi Anny Bałuszyńskiej.
Zuzia jest wychowanką Gryfa Tczew i potężny strzał.
Świetnie.
Zastąpi którąś ze skrzydłowych. Ale czy to będzie Zuzanna Grzywińska, czy Julia Włodarczyk? Zobaczymy. Na razie ruszyła do rozgrzewki.
Angelika Kołodziejek.
Świetnie minęła przeciwniczkę.
I to musi się zakończyć golem!
Idealnie wyłożyła piłkę Angelika Kołodziejek. sześćdziesiąta czwarta minuta spotkania. E, mówiłaś o dobrej pasie Kornelii Okoniewskiej. E, tych e, akcji było już kilka gdańszczanek.
Świetna akcja Angeliki Kołodziejek, naprawdę idealne dogranie do Korneli, która tak naprawdę musiała tylko dołożyć nogę.
sześćdziesiąta czwarta minuta i mamy dwa zero dla drużyny Lotosu. Strzelczyni bramki Kornelia Okoniewska.
Tak jest, praktycznie do pustego pieca, jak to się mawia. E, Angelika Kołodziejek idealnie podniosła głowę przed podaniem, spojrzała jeszcze.
Lotos Gdańsk, Tarnovia Tarnów dwa zero.
Gabriela Zimecka wyjaśnia sytuację, pewnie wybija głową i piłka już, która świetnym podaniem otwiera Klaudię Słowińską.
Już pierwsza sytuacja Zuzy Karwackiej.
Klaudia jest...
Zobaczmy, z drugiej strony wchodzi idealnie Zuza Grzywińska.
Co zrobi Klaudia? Bez problemu. I,
Chyba niepotrzebnie, bo tam Zuza Karwacka na środku wchodziła.
i Zuza też już miała szansę powalczyć o piłkę.
Wydaje do podwyższenia tego zwycięstwa.
Zaglądamy do tabeli. Jeżeli taki wynik się utrzyma... E... O!
Zobaczmy, Karwacka.
Karwacka pięknym strzałem.
Karwacka!
Piękne uderzenie Zuzi Karwackiej.
Świetnie odebrała piłkę i bez namysłu uderzyła w stronę bramki.
Też dużo ofensywnych wyjść Kingi Burzan w dzisiejszym meczu,
Kornelia Okoniewska od razu szuka Roksany Polańskiej. Świetne zagranie Roksany Polańskiej do Klaudii Słowińskiej.
która ach, miałaby...
I Roksana Polańska wpycha tą piłkę do bramki.
I jest gol! Coś wywołujemy dzisiaj te strzelczynie go, e, bramek,
Mówiłem, że Klaudia Słowińska do trzech razy sztuka a, i rzeczywiście trzeci raz w identycznej sytuacji Klaudia Słowińska do wchodzącej Roksany Polańskiej. Zobaczmy powtórkę. Idealnie tu obsłużyła Roksanę Polańskiej, która, która za pierwszym razem nie trafiła, ale za drugim razem wcisnęła tą
ale poprawiła.
To sześćdziesiąta czwarta minuta, trzecia bramka dla drużyny Lotosu.
piłkę do bramki. Będziemy mieli zmianę. E, Marta Stasiulewicz, widzę, że tam już się przebiera.
Strzelczyni bramki Roksana Polańska. Lotos Gdańsk trzy, Tarnovia Tarnów zero.
I mamy zmianę w Tarnowie.
Kogo zastąpi?
Zeszła zawodniczka z numerem osiemdziesiątym.
Klaudia Dymińska asekuruje.
Olga Sirant.
I piłka trafia pod nogi Olgi Sirant, która spokojnie...
Tak jest.
E...
Przydałoby się teraz zmienić stronę, co czyni, co próbowała uczynić Kinga Burzan.
Oj, niestety trochę niedokładności w szeregach gdańskiego zespołu.
I poprzeczka ratuje, poprzeczka ratuje piłkę do Roxy Polańskiej, która umieściła tą piłkę w siatce.
I mamy pierwszy strzał na bramkę Jessiki Ludwiczak.
I mamy koniec spotkania. Gdańszczanki pewnie pokonują Tarnowię Tarnów i tak jak powiedzieliśmy, przesuwają się na szóste miejsce w tabeli.
W tym momencie arbiter kończył mecz o Mistrzostwo Ekstraligi Kobiet. Okazała zwycięstwo Lotosu Gdańsk trzy zero, bramki Zuzanna Grzywińska.